Strzegomska Slodownia jest miejscem pracy dla 30 osób z regionu oraz odbiorcą prawie 1/3 ilości zbóż produkowanych w gminie. Dla rolników zamknięcie bądź ograniczenie produkcji w zakładzie miałoby spore konsekwencje finansowe.
Tak jak z tego, co słyszymy jako mieszkańcy wsi, jako rolnicy, mieszkańcy miasta mówią, no tam te zapachy są takie, no trudno nam gdybać na tym, my mieszkamy w terenie wiejskim, ale też mamy i swoje potrzeby, bo żeby te płód i swoją pracę można było gdzieś to sfinalizować i sprzedać.
W strzegomskiej Slodowni produkuje się trzy rodzaje słodów: jasny, średnio ciemny i bardzo ciemny. Właśnie podczas produkcji tego ostatniego w pewnej określonej fazie procesu technologicznego wydobywa się zapach, który bywa czasem odczuwalny w mieście.
Jest to firma, która nam zapewnia dobrą cenę i warunki nie tylko płatności, ale warunki zbytu naszych płodów. Bo jeżeli teraz tego, co przewiduje Slodownia, że baza magazynowo-przechowalnicza będzie na 45 tysięcy ton, no trzeba powiedzieć, że to jest jedyny zakład, który nam pozostał, zakład przetwórstwa rolno-spożywczego na terenie gminy. Nie mamy już elewatorów, nie mamy młyna, który też produkował bardzo dobrą mąkę, jeśli chodzi o mąkę produkowana przez Strzegom. Mamy słodownię.
W ostatnim czasie odbyły się rozmowy władz miasta z zarządem zakładu. Firma chce również zaprosić mieszkańców na dni otwarte do Slodowni.